Darek z Rolnika wypisywał do Natalii, będąc z Nicolą. Właśnie ujawniła jego wiadomości. Natalia brała udział w programie Rolnik szuka żony i była kandydatką Darka, który odrzucił ją tuż przed finałem. Teraz była uczestniczka wyznała, czego żałuje w związku z show. Ujawniła też treść wiadomości od Darka. Finał 10. edycji Rolnik szuka żony. Program stacji TVP, Rolnik szuka żony, od pierwszej edycji cieszy się ogromną popularnością wśród oglądających. Fani są ciekawi, czy uczestnicy show, czyli grupa rolników i rolniczek, znajdzie miłość. Niezmiennie od lat kultowy już format TVP cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem fanów. Za nami 10. edycja uwielbianego przez Polaków pasma, ale emocje jeszcze nie opadły. Finał opiewał w szokujące zwroty akcji. Uwaga widzów skupiła się szczególnie na męskiej części obsady. Panowie wzbudzili sporo kontrowersji. Żaden z nich bowiem nie związał się z wybraną przez siebie kandydatką, ale też nie poskąpili im przykrych słów. Jedyną bohaterką, która nie zdecydowała się wejść w żaden związek, była Agnieszka. Teraz układa sobie życie z dala od kamer. Kim jest Natalia z Rolnik szuka żony? Szukająca miłości Natalia to studentka pedagogiki w Krakowie. 23-latka zabiegała o względy Dariusza, najmłodszego uczestnika programu. Miała konkurencję w osobie Marii i Nikoli. Pomimo pozytywnego wrażenia, jakie dziewczyna wywarła na rodzinie Darka, ten w ostateczności ją odrzucił, wybierając inną uczestniczkę, Nikolę. Okazało się jednak, że wybór nie był do końca trafiony. Natalia wydała w sieci oświadczenie, ale zdradziła też, że Darek nie był w porządku wobec Nikoli. Co zrobił w programie? Darek pisał do Natalii. Co jej wyznał? Studentka pedagogiki w odcinku finałowym, w rozmowie z Martą Manowską wyznała, że Dariusz napisał do niej wiadomość, będąc w tym czasie z Nikolą, przekazał, że żałuje swojej decyzji.
Sama Natalia jednak stwierdziła, że dobrze się stało, poza tym było jej szkoda koleżanki. Nie chciałam tego mówić Nikoli, bo wiedziałam, że będzie jej przykro. Po emisji pierwszego odcinka napisał do mnie Darek, przyznała. Była uczestniczka show wypowiedziała się na temat udziału w programie, pisząc post na Instagramie. Chciałabym wszystkim bardzo podziękować za pewien rozdział, który miał miejsce w moim życiu przez ostanie pół roku. Tyle emocji, że nie jest się w stanie tego opisać. Czy żałuję, że zdecydowałam się napisać list? Absolutnie nie. Uważam, że człowiek z każdego wydarzenia, sytuacji, która ma miejsce w życiu, wyciąga wnioski i uczy się czegoś nowego, wyjawiła. Wpis zakończyła, dziękując fanom za